Dobrze, kochani, to już idąc za ciosem, obiecana druga część sposobów na przechowywanie kosmetyków. Widzieliście w poprzedniej części przechowywanie pielęgnacji. Linka Wam zostawię na dole. A dzisiaj zapraszam Was na przechowywanie kolorówki. Tutaj już niestety mam większość rzeczy na wierzchu, nad czym bardzo ubolewam i chciałabym mieć kiedyś w przyszłości taką toaletkę, na której mogłabym wszystko sobie schować i nie musieć się o nic martwić, mieć to pochowane. Natomiast w tym momencie rolę toaletki pełni mi biurko. Ono jest takie dosyć specyficzne. Tak wygląda. Tam jest ptaku za lampką. O, tam. No i przechodzimy do rzeczy. Mnie często pytacie o te lusterko. Ja sobie przysiądę tutaj koło Was. Często mnie pytacie o te lusterko. To jest lusterko, które, słuchajcie, pochodzi z Ikea, natomiast ono już było kupione dosyć dawno. To jest po prostu lusterko tutaj z taką szufladką. Dosyć jest fajne, ponieważ tutaj możemy sobie też coś odłożyć, możemy sobie przesuwać, oddalać, jest ok. I mam koszyczki, które pochodzą z Ikei. Możecie je dostać w takim różowym kolorze albo w takim szarym kolorze. I kupujemy je po dwie sztuki, chyba za 9 zł, z tego co pamiętam. Tutaj trzymam swoje pędzle, żeby mieć je pod ręką po prawej stronie, bo jestem praworęczna, żeby przy makijażu sięgać je prawą ręką, żeby to wszystko miało ręce i nogi było poukładane. I tutaj moje pędzle znacie, nie mam tutaj dużo, nie mam mojego ulubionego Hakuro H50S, bo się zepsuł. Do twarzy mam do pudru, to jest Sense and Body, to są pędzle z Hebe. Do różu taki skunksik, też ten z Hebe. Do konturowania mam Hakuro H13, może już mu się prawie cała nazwa zdarła. I nowy dostałam ostatnio na spotkaniu blogerek Hakuro H15, jeszcze nieużywany, nieśmigany. H77, jakaś tam kuleczka z Essence, parę z takich Infinity z Natury, bardzo fajne pędzle. No i to tyle. Tutaj mam taką puszkę, to była schowana tutaj kiedyś jakaś próbka perfum Davidoffa, tu trzymam wsuwki. Tu mam takie małe, już nie będę tego otwierać, taką małą puszeczkę z Ikei, tam trzymam gumki do włosów i spineczki. No i co, tu mam zmywacz do paznokci. Następny koszyczek to są, słuchajcie, wszystko do twarzy tak naprawdę. Czyli moje dwa podkłady, które są w tym momencie w użyciu. To jest albo Rimmel Wake Me Up w numerku 103 True Ivory, który już kończę i muszę go odkręcać, bo już pompka mu nie działa, albo Biodermic wygładzająco kryjący numerek 2. Tutaj mam jeszcze Resztkę podkładu Oriflame Studio Artist Foundation, ale go sobie zostawiam na jakieś tam letnie dni, bo on jest bardzo leciutki, fajny, lubię go. I ten, który używam zamiennie też często z Rimmelem, to jest Wibo Illuminating. To już go dobrze znacie. To jest podkład rozświetlający do twarzy, to jest z F&F, chociaż no to jest po prostu rozświetlacz. On jest taki jaśniutki, ale na skórze wygląda, no opalizuje na różowo. Nie sprawdza się sam, sprawdza się mieszając podkład z nim. Korektor pod oczy Magic Pens Lovely. Niefajny. No i to tyle. A i staram się naprawdę te podkłady zużywać na bieżąco i nie mieć za dużo. Następny koszyczek to <laughs> są tak naprawdę większość to są tusze do rzęs, to są moje nożyczki do włosów. No i tak, często mnie pytacie, jakie ja tusze polecam. Mój najbardziej ulubiony to jest Miss Sporty Studio Lash 3D Volumitic, jak widzicie. To jest bardzo, bardzo fajny tusz, tak wygląda jego szczoteczka. I tutaj mam jeszcze z Oriflame Maxi Lash 3D Mascara. Świetna, ale bardzo długo trzeba z nią pracować, żeby coś fajnie nałożyć. Korektor do brwi, za którym nie przepadam. To jest L'Oreal Lash Architect 4D. Dostałam go od znajomej mamy, żebym sobie przetestowała, bo jej się nie sprawdził, mi też się nie sprawdza. Nie wiem, kto to wymyślił w ogóle. Get Big Lashes z Essence. Nienawidzę <laughs> tego tuszu, szczerze Wam powiem, go nienawidzę. Tutaj mam tusz z F&F, którego jeszcze nie używałam. Jest nieotwarty. Kajal z Oriflame'u. No i parę kredek. Tu mam nową kredkę z Paese, taką cielistą. Chciałam ją używać na linię wodną, ale kiepsko ją tam widać. Jakąś tam z Lovely. Tu jest kredka do brwi z F&F. Uwielbiam te opakowania kolorówki F&F. No i to tyle. I tutaj dalej mam takie drewniane pudełeczko, w którym jakiś taki zestaw prezentowy był w Rossmannie kiedyś zapakowany. I tutaj trzymam większość swoich produktów do ust. Natomiast to jest fajny sposób, bo widzę wszystkie kolory od razu, <laughs> mam to przed oczami, więc pamiętam, żeby coś używać. Natomiast no, to się wszystko kurzy, dlatego tego nie lubię. Lovely, błyszczykowa pomadka do ust, Oriflame Neo Chic, Vipera Just Lips, dwie z Inglota 133, to jest taki nude perłowy, 836 to jest ta nowa od Alberta, F&F czerwona w kolorze Mistress, w ten sposób, nowa z Paese, lipstick, to jest jakaś tam seria, gdzie to było? Sex Appeal, ja mam numer 41, taki baby pink bym powiedziała. Moje dwa lip tinty to jest z Bell, fuksjowy i czerwony z limitowanki z Essence, błyszczyk z Diora, który kiedyś dostałam na urodziny. To ma 100 lat, ale jeszcze ostatnie tam podrygi daty ważności. Sorbet to jest Celia, żelowy błyszczyk do ust, bardzo fajny. I w torebce mam pomadkę ochronną i Dwa produkty z Manhattanu, czyli matową pomadkę i pomadkę tą z serii Tasty. No i co tu dalej? Tutaj mam takie pudełko, które było kiedyś takim pudełkiem na chusteczki higieniczne i obcięłam mu połowę. I tak sobie używam. I tutaj mam róż do policzków z Lovely, puder w kompakcie z Synergen, to na pewno dobrze znacie, mój nowy ulubiony eyeliner z Maybelline, tak to się prezentuje. Te odsypki pudrów z Ben Nye, jakieś takie za 2,50 kuleczki rozświetlające, całkiem nieźle. To mam puder bambusowy z Biochemii Urody, bronzer z Bourjois. Tutaj mam tester różu, nawet nie wiem, co to jest, ale on jest świetny, nie wiem, co to jest za firma. Tutaj mam róż z Wibo. Tutaj mam róż z Hean. Bardzo Cię kochamy, Franek. Bardzo Cię kochamy. Także tak naprawdę ja mam tu większość róży, bo ja bardzo róże lubię. No i eyeliner i puder, czyli po prostu coś, co chcę mieć pod ręką przy każdym makijażu. I ostatnia część kolorówki to są cienie. I cienie znajdą się tu. Na wierzchu trzymam paletę Sleek Oh So Special. Trzymam ją w pudełku tym kartonowym, bo może będziecie pytać dlaczego. Staram się Wam to jedną ręką pokazać. Ponieważ to opakowanie ze Sleeka, zobaczcie, jak wygląda, jest całe brudne. I mnie to bardzo irytuje i nie dość, że ono się brudzi od dłoni, które mamy gdzieś tam od jakiegoś pudru, podkładu. Później to sobie schowam. Albo Wam pokażę, jak ona wygląda w środku. To na dodatek łapie kurz, więc ja ją wolę sobie trzymać w tym kartoniku i poświęcić tam 3 sekundy na to, żeby ją wyciągnąć, żeby się nie brudziła. Nie zrobię tego jedną ręką. Natomiast miałam jeszcze drugą paletę ze Sleeka, czyli Au Naturel. Już się nauczyłam, że się nie mówi au naturel, tylko się mówi au naturel. Dziękuję za to, że mnie poprawiliście. Nie otworzę tej palety, no. Chryste Panie. Natomiast oddałam ją siostrze, bo to są kolory bardziej dla niej. Nie otwieram. Trudno. <laughs> I tu mam takie płaskie pudełko. Kiedyś coś dostałam w nim od Alberta. I tutaj trzymam resztę moich cieni, które na tyle rzadko używam ostatnio, bo nie mam czasu na używanie cieni, że po prostu są tu zamknięte. I tyle. Tutaj mam takie trzy cienie, które bardzo lubię. One kosztują 5 zł za sztukę. To są pojedyncze cienie z Mio. Tutaj to są cienie matowe, bo to jest chyba jakaś tam seria w ogóle taka, że wszystkie są matowe, ale mogę się mylić. Czarny to jest 21,0. Taki zimny odcień niebieskiego to jest 36 Goodies, nigdy nie wiem, jak to przeczytać. I brązik to jest Coffee 08. Także to jest to. Tutaj mam bardzo dwie fajne rzeczy, które lubię. To są Stardusty z My Secret. To jest kolorek 5, natomiast to jest kolorek 4. Tak, 4. I to są sypkie produkty.
Przepięknie napigmentowane. One są bardzo w dobrej cenie w ogóle, jeżeli chodzi o w stosunku do jakości. Bardzo napigmentowane, bardzo ładnie wyglądające na oku i one w ogóle pięknie pachną. Tutaj jest taki kolorek szary, przełamany trochę brązem ze srebrnymi drobinkami. On jest naprawdę cudny. A tutaj mam taki... Jestem leniem, nie chciałam się statywu rozkładać, wiecie o tym? I teraz to wszystko przez to. Kciuk w górę dla lenia Kajmanowej, który mam egzamin, powinien się uczyć. Yo. <laughs> A tu jest taki odcień złoto rudo-miedziany. Bardzo, bardzo ładnie wygląda. Także no też nie używam ich na co dzień, bo to naprawdę używanie sypkich cieni gdzieś tam przed wyjściem z domu na co dzień to by była katorga. Natomiast gdzieś tam warto je mieć, bo one są niewielkie pieniądze kosztują. Data ważności takich sypkich produktów jest całkiem niezła. Jak je szczelnie zakręcacie i one są w suchych warunkach przechowywane, to już w ogóle jest spoko. I można sobie okazjonalnie takich rzeczy używać. Ale pamiętajcie, żeby sprawdzać datę ważności produktów do oczu, bo warto o oczy dbać. A tutaj mam dwie paletki cieni z Butterfly'a, które bardzo lubię. To jest biały, matowy cień, a tutaj jest taki zestaw dwóch takich szarych brązów. I to jest Levante 2, a to jest Levante 1, tak one się nazywają. Te cienie najczęściej można znaleźć na jakichś bazarkach i dziwnych różnych miejscach. Natomiast naprawdę ja cienie te Butterfly'a lubię i są pięknie napigmentowane, więc nie bójcie się i spróbujcie, jeżeli nie przeszkadza Wam to, że cienie kupicie za 5 zł. Tutaj mam taki jasny złoto, miedź i brąz. Jasny taki cień, jasno-szary, <laughs> ciemno-szary, tak bym powiedziała. Też Butterfly, tylko nie, a to było Roxy, jakaś wersja Roxy. I tu też mam taką paletkę w złotach, w brązach, bardzo, bardzo, no fajne są, no ja lubię, no co mam Wam powiedzieć, no nie będę Wam ściemniać. Tak lubię cienie za 5 zł. Tutaj mam cień z Oriflame. Już nie mam. Tutaj mam paletkę z Rimmela, to jest 21 State of Grace. Dostałam ją od Alberta, użyłam ją tylko raz, powiem Wam szczerze, nie powiem, nie mówcie mu. A tu mam taką piękną, to jeszcze dostałam, jak zostałam trzecią wicemiss polskiego YouTube'a 2011 chyba, czy 12, taką poczwórną paletkę z Hean, jak widzicie, jasny róż, takie różne jaśniejsze, ciemniejsze fiolety, lilie i to jest Violet Chic. No i to z tymi cieniami, ale tak jak mówię, bardzo okazjonalnie ich używam. To, co muszę mieć z kolorówki, to muszę mieć jakiś podkład, bo lubię, ale też czasami jak się śpieszę, to nie nakładam. Muszę mieć twarz przypudrowaną, muszę mieć róż, zrobione brwi Tusz do rzęs i na ustach, no ewentualnie jakiś błyszczyk. No i to tyle. <laughs> Nie wiem, czy jesteście zadowolone, czy nie. Zrzuciłam sobie telefon. Tam się pali. Pokażę Wam. Wosk Yankee Candle. Tak one wyglądają już, jak się rozpuszczą. To jest Clean Cotton w tym momencie. Nie do końca jestem zadowolona z tego. A tutaj mam taki wodę toaletową Revlonu, to jest Charlie White. One są bardzo często na promocji takiej, że możecie je kupić za 2 dychy, a jest piękny zapach i fajnie się utrzymuje. No i to już wszystko. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Gdzie jestem? O, <laughs> dzięki Wam za oglądanie i do następnego, buziaczki. Pa!